Dzień dobry, dzień dobry, witajcie widzowie. Już dzisiaj poniedziałek dzisiaj. Od piątej rano jestem już na nogach, kawka wypita, śniadanko zjedzone. Teraz mamy piąta pięćdziesiąt. O, akurat widać piąta pięćdziesiąt. Ja się już zabrałem do pracy, już tutaj się szykuję i pełna mobilizacja u mnie. Czyli na przyszłe siedemdziesiąt pięć dni to jest po prostu pełna mobilizacja, codziennie wstawanie e, piąta rano, e, żadnego alkoholu, żadnych spowalniaczy, siedemdziesiąt pięć dni ciężkiej pracy, bo mam nadzieję, że będą żniwa. W połowie grudnia myślę, że już będzie można sobie odpuścić, bo już wtedy ludzie przestaną kupować i przyjdzie czas po prostu poważnych decyzji. Zobaczymy, jak to wszystko, co, co z tego wszystkiego wyjdzie, jakie będą tutaj rachunki, jakie będą ogólnie, jaka będzie sprzedaż. Także zobaczymy, co w ciągu tych dziesięciu godzin, bo tak teraz dziesięć godzin to będzie takie intensywne, bo o szesnastej odjeżdża ostatni kurier, no to te dziesięć godzin cały czas będę przy komputerze, cały czas będę odbierał wszystkie telefony, cały czas będę pozyskiwał klienta, gdzieś tam analizował, sprzedawał, dopieszczał aukcje i o tym wszystkim będę Wam opowiadał.
No i jestem. osiemnasta godzina, o szesnastej trzydzieści skończyłem dzisiaj pracę, e, półtorej godzinki coś zjadłem, kawkę wypiłem i o osiemnastej dalej do komputera, bo trzeba porobić zamówienia, trzeba, e, no jeszcze sporo roboty dzisiaj, do nocy, także praktycznie robię do samej nocy, kładę się spać i jutro wstaję. Chciałbym Wam opowiedzieć, jak dzisiaj się pięknie ułożył dzień. Muszę mówić troszkę szybciej, bo słyszałem, że oglądacie mnie razy dwa, bo tak wolno gadam, dlatego będą troszeczkę szybsze odcinki. Fajnie dzień się ułożył, ponieważ pierwsze co, to na mailu dostałem maila. Dzień dobry, czy mieliby Państwo dziesięć tysięcy sztuk? Napisał jakiś człowiek, jakaś firma do mnie, czy miałbym dziesięć tysięcy sztuk danego produktu. Będzie to nawiązanie do tego, że handel jest tak naprawdę piękny, no bo Wy obserwując daną firmę widzicie, jak on może zarobić, sprzedaje na Allegro ze stratą. Jak on może zarobić? Przecież ma taką ofertę, można to kupić dużo, dużo taniej. Jak on zarabia, jak on zarabia, jak on zarabia? Bo cały czas tam gdzieś na zjednoczonych sprzedawcach piszą, wyliczają koszty, jakie są promowania, koszty prowizji Allegro. I teraz Wam pokażę troszeczkę od drugiej strony, od takiej niewidocznej strony, bo otrzymałem maila, czy miałby Państwo dziesięć tysięcy sztuk tego produktu od ręki. Ja oczywiście dziesięć tysięcy sztuk tego produktu nie mam, ale od razu odpisałem na maila, bo policzyłem sobie, że dany produkt, że na danym produkcie tam na stu sztukach, yy, nieważne, chodzi o to, że policzyłem minimalną marżę na produkcie, minimalny narzut i policzyłem sobie, że jak ta transakcja dojdzie do skutku, to zarobię na niej trzysta złotych brutto. Czyli pieniążki przed opodatkowaniem, będzie to trzysta złotych. I tym oto sposobem oczywiście odpisałem: dzień dobry, produkt jest oczywiście dostępny, mogę wystawić fakturę proforma, mamy taką ilość, taka i taka cena, pakowany po sto sztuk.
Godzina minęła, nikt nie odpowiada, no ale w stopce był numer telefonu, no to bach, mówię, dobra, biorę telefon, dzwonię, mówię, dzień dobry, dzwonię w sprawie tego i tego produktu, yy, no i że mam, czy chcieliby Państwo? No tak, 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 dobra, jak Pan ma na miejscu, to fajnie. I oczywiście ja tego produktu nie miałem, siadłem szybko do komputera, wystawiłem im proformę, wszedłem od razu do hurtowni i w tej hurtowni ten produkt kupiłem. No i zamówiłem, stwierdziłem, że nawet jak mi tej proformy nie opłacą, to po prostu ja ten produkt tak czy siak sprzedam, może trochę taniej, yy, obniżę cenę na Allegro i tak czy siak się go pozbędę. No i tym oto sposobem mam nadzieję, że zarobię trzysta złotych yy, brutto, czyli trzy stówki wpadnie. No bo transakcja jak dojdzie do skutku, no mam nadzieję, że dojdzie. Dowiem się jutro, czy, czy opłacą mi tą proformę, czy nie, bo może w międzyczasie, wiecie, dostaną jakieś inne odpowiedzi od kogoś, może ktoś będzie miał taniej, może ktoś będzie miał szybciej, może ktoś będzie miał lepiej i tym oto sposobem nie opłacą tej proformy, no ale chcę Wam pokazać po prostu sposób, jak tu się nadarzyła okazja. Ja nie mając produktu, troszeczkę nakłamałem, że go mam, no i go szybko kupiłem, no i mam nadzieję, że transakcja dojdzie do skutku. Kolejny podpunkt. Dzwoni telefon. Ja nie widziałem, bo dzisiaj wjechały dwie dostawy, paleta wjechała, dwie palety towaru wjechały. Nawet w ogóle nie zauważyłem, kiedy zacząłem już tak palet, paletowo handlować, bo wjechały dzisiaj dwie palety, a wiedziałem, że jadą jeszcze dwie. No to na szybko musiałem biec i też szybko te dwie palety, wiecie, ofotografować, policzyć, wyłożyć, rozłożyć. Tam mi z dwie godzinki zeszło i telefonu nie miałem przy sobie. Wracam, a tam pięć połączeń nieodebranych. Minuta po minucie, minuta po minucie. Mówię, dobra, od razu dzwonię i odbieram. I znaczy kobieta odbiera, tam coś mówi, że ona by chciała zamówić na takie zamówienie zrobić, że tam coś, wiecie, no standardowa gadka, już tak mi się za bardzo nie chciało gadać, bo i spocony, było mi ciepło, zimno i wszystko naraz. Yy, a tutaj się tak rozmowa się pięknie potoczyła, że pani zrobiła zamówienie za tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć złotych. I wyobraźcie sobie, że na tych tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć złotych zarobiłem dziewięćset złotych. dziewięćset złotych zarobiłem na, no nie na czysto, przed opodatkowaniem. Czyli dziewięć stówek wpadło. Allegro, gdyby ta transakcja na tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć złotych wpadła do sklepu Allegro, Allegro by z tych dziewięciuset złotych zabrało sześćset. A tutaj wszystko zostało i zamawiałem ostatnio kartony, takie grube, pięciowarstwowe, duże kartony i płaciłem dziewięć złotych za sztukę. I tak mnie bolało serce. Zamówiłem tylko dwadzieścia sztuk, zapłaciłem za nie sto osiemdziesiąt złotych. Tak mnie bolało serduszko, a dzisiaj te kartony zużyłem dwa i po prostu byłem przeszczęśliwy, bo że mogłem w te kartony porządnie klientowi spakować i wysłać, że, taki, że taka kasa wpadła. Może gdybym nie odebrał, może gdybym nie oddzwonił, No to klient poszedłby gdzieś indziej, nie? Ale tutaj dzięki temu, że ten telefon odebrałem, oddzwoniłem, załatwiłem, jeszcze dałem rabat, jeszcze sobie klienta uwiązałem na długi, długi czas i mam nadzieję, że będzie mnie polecał. Paczka już dzisiaj została wysłana, wszystko zostało sfinalizowane. No i tym oto sposobem znowu piękny zarobek. No i jest kolejna sprawa. Tutaj ma, widzicie teraz jakieś takie w sklepie internetowym zamówienia od dwudziestego szóstego, dwudziestego szóstego, dwudziestego jakiś tam ósmy, dwudziesty dziewiąty, drugi, po prostu powpadały jakieś tam zamówienia, ich tam było jeszcze troszeczkę więcej, ale jakieś bliki, jakieś gotówki, jakieś przelewy niezrealizowane, to wszystko wisiało i postanowiłem, że obdzwonię tych klientów. I wyobraźcie sobie, że sto procent skuteczności. Pani do mnie mówi, och, a tu jeszcze chyba były już z trzy, zanim zrobiłem tego screena, z trzy czy cztery screeny już były, że przelew po prostu dotarł, nie? Także naprawdę sto procent skuteczności. Zadzwoniłem do stu procent, bo ja wiem, pan bez rejestracji zamawiałam, tam mi blik coś nie przeszedł, coś tam jakaś awaria była, ja już potem nie wiedziałam, jak to zrobić, może mi pan podesłać numer konta, no i tak cyk, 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 wszystkich obdzwoniłem, wszystkie zamówienia będą zrealizowane i tutaj są kolejne stówki, kolejne stówki, bo to jest wszystko, bo to jest wszystko zrealizowane w sklepie internetowym. Także dzisiaj troszkę popracowałem, troszkę podzwoniłem, aczkolwiek plany miałem dużo, dużo większe, wystawić jakieś tam nowe aukcje, jakieś promowanie. Odpisało do mnie też bardzo dużo osób w związku z poprzednim filmem, że poszukuję grafika, aczkolwiek na razie grafika już gdzieś tam znalazłem, jakiś grafik mi coś tam robi, a będę jeszcze chciał działać z Facebookiem, bo z Facebookiem dostałem naprawdę bardzo dużo odpowiedzi. Są osoby, które chcą mi to zrobić komercyjnie, czyli polecić, po prostu zorganizować mi kampanię. I ja sobie pomyślałem, że ja mogę w sumie otworzyć kilka fanpage'y, porobić kilka zdjęć i niech te osoby pokażą. Dać każdemu tysiąc złotych i zobaczymy, co z tego tysiaka zrobią. A co tam? A są też takie jakieś mili widzowie, którzy po prostu stwierdzili, że mogę zadzwonić, oni mi wszystko powiedzą i na pewno się skontaktuję, na pewno zadzwonię, bo ja tam w tym Facebooku tyle po prostu namieszałem, że to, że to po prostu szkoda gadać. Mam do Was pytanie. Teraz pytanie do jakichś może fachowców, może do osób, które to śledzą ten temat, bo ja nie śledzę. Mam firmowy prąd, czyli płacę, opłacam faktury i tak jak tutaj widzicie, mam fakturę na pięćset dziesięć złotych i zużyłem dwieście pięćdziesiąt siedem kilowatów prądu. No to wychodzi na to, że jeden kilowat kosztuje mnie dwa złote. I powiedzcie mi, mi, ile od stycznia będzie mnie to kosztowało taki kilowat, czy, czy coś w ogóle wiadomo czy już na ten temat, czy te podwyżki jak one będą, bo ja mam, wiecie, ja mam wszystko elektryczne. W domu u siebie, jako osoba prywatna, mam piec elektryczny.
Teraz tak naprawdę pierwszy raz dostałem jakąś tam dopłatę, tysiąc pięćset złotych mi dali, no i jestem ciekawy, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. No a tutaj mam firmę, no to w firmie też mam ogrzewanie elektryczne, wszystko elektryczne, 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 podgrzewacz wody elektryczny, ogrzewanie elektryczne, wszystkie rzeczy gdzieś tam elektryczne, także jestem ciekawy, jak będzie to wszystko od stycznia wyglądało, bo ja teraz za jeden kilowat powiedzmy płacę dwa złote, co będę płacił osiem złotych? Jak powiecie, to jest rachunek teraz, nie było praktycznie ogrzewanie włączone, te pięćset złotych to się tam nazbierało, bo była, gorąco było jak byk i była klimatyzacja włączona, żeby chłodzić, nie? A teraz właśnie jestem ciekawy, jak będzie wyglądały rachunki za prąd w najbliższej przyszłości. Posprzątałem sobie jeszcze troszeczkę mail, maila, mail, tak, mojego, po, po prostu uprzątnąłem wszystko, żeby wszystkie maile gdzieś tam posortowałem, poodczytywałem, bo przychodzą różne propozycje, żeby mi gdzieś to nie umknęło i będę sobie takiego, taką listę tutaj czystą cały czas trzymał. Codziennie rano będę sobie wchodził, będę sobie weryfikował, odpisywał. Jak teraz wpada jakieś zapytanie od klienta, no to od razu jest odpowiedź. Pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, żeby nie uciekł gdzieś indziej od razu albo dzwonię, od razu go uwiązuję. I od razu tworzę sobie też takie procedurki, jak to ma wyglądać, czyli tworzę sobie notatki, że jak robi, dzieje się to i to i to, no to trzeba zrobić to i to i to. Jak już będę miał pracownika jakiegoś biurowego czy zastępcę, no to on będzie od razu wiedział do jakiej, do procedury, do jakiej się odwołać i jak to wszystko stosować. Także to też w ciągu tych siedemdziesięciu pięciu dni będę nad tym pracował. I jeszcze podczas grzebania tutaj w ustawieniach na mailu znalazłem coś takiego. Cofnij wysyłanie. Funkcja aktywna przez dwadzieścia sekund, czyli wysyłacie do kogoś maila, stwierdzacie, Jezu, co ja zrobiłem, dlaczego ja wysłałem tego maila, Matko Bosko, tam był, nie wiem, co do kogoś innego to miało być, to nie tu. I macie dwadzieścia sekund, żeby sobie tego maila cofnąć. Można ustawić nawet dłużej. Wydaje mi się, że to jest fajna opcja, ponieważ ja na moim prywatnym mam ustawione chyba pięć sekund, automatycznie chyba było pięć sekund i bardzo często z tego korzystałem, że wysłałem do kogoś maila i ten nagle pyk, cofnij. No to funkcja przydatna, mi się na pewno przyda. Także to wszystko na dziś, do jutra.